Mamo, idę na cmentarz do babci. Święta to cudowny czas, kiedy wszyscy ludzie są dla siebie mili. Moja babcia umarła w święta. Modlę się za nią i płaczę zawsze za nią. Co tchu, bardzo się smucę, nie wiem, co robić mam, nie wiem, ojeje. Szczęśliwa jestem zaś święta te. Chociaż co robić, nie wiem ja. Święta to cudowny czas, kiedy wszyscy ludzie mili dla siebie są. Wszyscy ludzie na świecie, w wszechświecie, nawet kosmici, <laughs> mili są święta dla siebie. Mikołaj przyjeżdża tam do miasta i hi, hi. Na świecie wszyscy ludzie mili są, mili.